Witajcie kochani, a co na wtorek, na 18 lutego 2025? Jaka energia ze świata zwierząt? Od zwierzątek. Konik polny. Pięknie, zobaczcie kochani. Mamy konika polnego, to jest taka bardzo świeżutka, młodziutka energia, fajna. Uwierz i skocz na ślepo. To jest coś takiego, że mamy pobrykać sobie fajnie w takiej odświeżającej, zielonej energii. Już od poniedziałku ten bóbr był w takim zielonkawym kolorku fajnym i konik polny na wtorek też taki zielony, fajny. Ale już no, ten konik polny ma czapeczkę, <laughs> czy to jest korona w zasadzie. No, mamy taką koronę tutaj, 24. 24. To już byśmy coś sobie chcieli, coś tam z ludźmi wspólnie coś chyba porobić. To jest jakaś taka dynamika albo coś postanowić, to wchodzi jakaś decyzja z poziomu głowy, ale która wspiera właśnie nas jako tą młodą, rześką witalność w środku. Fajnie. Zobaczmy, co ten konik nam chce powiedzieć. Do czytanki idziemy. 24. No okej. Uwierz i skocz na ślepo. Zastygłeś w pozycji do skoku na następny poziom swojego życia. Dążąc ku czemuś, co jest lepsze, niż możesz to sobie wyobrazić, konik polny zwiastuje to dobry czas na skok w nieznane. Czyli kontynuacja poniedziałku. Ktoś, kto nie zdążył jeszcze rozpoznać, eksplorować nowych, fajnych rzeczy z poniedziałku, to dzisiaj, wtorek. Czas na skok w nieznane, ponieważ reprezentuje konik polny zwierzęcego w potęgę współtworzenia ducha innowacji. No, internety, innowacje, jakieś tam nowości. Szukajmy, chodźmy, dokarmijmy tego swojego Jowisza zaniedbanego troszeczkę, tak? Czyli idźmy w jakieś takie pobudzenie własnej spontaniczności, kreatywności, żeby nam się chciało żyć, żeby złapać ten smak na życie. Fajnie, fajnie. Dlaczego nie, prawda? Którego motto brzmi, dlaczego nie? Zostałeś wezwany, by zaufać, że to dobry czas, by zaangażować się w ideę, związek czy sytuację. Tutaj też jakiś związek, jakieś spotkania, jakieś relacje tu też mi się pokazały po drodze przed czytanką. Tu też jest coś o coś wspólnego, coś... Taka dwójeczka z czwóreczką, może dwie pary gdzieś sobie chcą iść, albo jakieś coś z kinem, coś takiego, jakiś taki wypadzik, może do knajpki na jakiś tam mały koktajl wieczorny, coś takiego fajnego. Konik polny, zapowiedź, że zdarzą się cudowne rzeczy. Może nie możesz się cofnąć, nie możesz się cofać, idź, korzystaj, łap tę chwilę, łap okazję.
Ulotny jak lotka, prawda? Zaufaj swojej intuicji, nie słuchaj zalęknionego ego. Jak się trochę boisz, stresujesz, masz tremę, no to właśnie dlatego on tak skacze, on tak zastyga, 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 a potem hyc, skacze, tak? Nie wiadomo kiedy, po prostu jak konik polny. To jest właśnie takie siedzi, siedzi, siedzi w tej trawie, a potem cyk i jest super skok, super fajna zabawa, młodziutki, zwinny, rześki. To Was odświeży po prostu. Idźcie, róbcie. No, fajnie, wyskoczcie sobie. Jak nie macie z kim, to nieważne, może tam się ktoś pozna. Nawet jeśli nie lubicie takich miejsc towarzyskich, imprezowych, to idźcie do biblioteki, tak? Albo gdzieś po prostu do kawiarni sobie tak posiedzieć, a może z kimś się zagada przy stoliku o czymś miłym, fajnym, albo to nie musi być wielka rzecz, to są małe, małe rzeczy. Małe, cudowne rzeczy wzbogacają nasze życie, naprawdę. Także chwytajcie. Szczęście jest po Twojej stronie. Skacz pewnie, jeśli podejmiesz to ryzyko, zyskasz obfite dary ducha. No i cudowny dzień, moi kochani. No cóż tu dodać, nic tu ująć. Wspaniale. No, cudownego wtorku. Zapowiada się fantastycznie. Też być może pogodowo fajnie będzie, zobaczymy. No, dbajcie o siebie, kochani. Jak coś, to dawajcie znać w wiadomościach prywatnych albo w komentarzach. Lajkujcie, subskrybujcie, wszystko. Biorę w ciemno, tak, że tak powiem. No, kochani, buziaczki i cudownego dnia. Pa!